To, że system start-stop uruchomi się automatycznie po włączeniu silnika oraz to, że na stałe zgasić go po prostu nie można, już pewnie wiecie. Natomiast jak ten system sprawuje się w codziennym użytkowaniu, sprawdzimy dzisiaj w odcinku. Zapraszam. Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Ten odcinek chciałbym poświęcić pracy systemu start-stop w Dacii. Ogólnie ten system według mnie na początku działał całkiem dobrze, ale to chyba tylko dlatego, że korzystałem z niego bardzo rzadko i jednak po uruchomieniu silnika mój palec bardzo szybko lądował na guziku gaszenia tego systemu. Ale postanowiłem go przetestować trochę bliżej i oto co udało mi się wyszukać. Pomysł na ten odcinek zrodził się we Wrocławiu, gdzie po prostu w godzinach porannych, jadąc w korku, stwierdziłem, że to będzie fajne miejsce i czas, żeby ten system start-stopu przetestować. Na początek chciałbym Wam pokazać tą relację, którą udało mi się nagrać we Wrocławiu, a potem pokażę Wam materiał, który dograłem później i to, co udało mi się znaleźć. Razem z centrum Wrocławia. To jest fajny moment, żeby przetestować system start and stop. Także start-stop mamy włączony, aktywny. Jesteśmy w, praktycznie w centrum Wrocławia, spore korki z rana. Zobaczymy, jak ten system się będzie sprawował. Na razie jest w miarę ok. Samochód na luzie, bez biegu, nie ma sprzęgła. Na razie silnik pracuje, prawdopodobnie dlatego, że jest załączona klimatyzacja i potrzebuje schłodzić kabinę. Zobaczymy, jak będzie dalej. Dojechaliśmy do korka, samochód zgasił silnik, system zadziałał praktycznie od razu. Zobaczymy, jak będzie przy ruszaniu, czy to będzie wygodne, nie będzie przeszkadzać. Wciskam pedał sprzęgła, silnik odpala praktycznie w tej samej sekundzie. Ruszamy. Po powrocie z Wrocławia miałem jeszcze kilka innych sytuacji z systemem start-stop, dlatego też postanowiłem poprawić ten materiał i dograć jeszcze kilka materiałów, które mogą być istotne. Stoję od pięciu minut w korku, <clears throat> ponieważ są roboty drogowe. System start-stopu jest aktywny, a silnik jak chodzić, jak chodził, tak chodzi. Nic się nie wyłączyło, klima chodzi. Nie wiem, może to kwestia klimatyzacji, że jest włączona. No to zgaśmy klimatyzację. Zgasi się silnik? Nie. Nie trzymam nogi na sprzęgle. Silnik dalej chodzi. To czyli jak ten system start-stopu działa? Testujemy dalej. Ponieważ system nadal nie zaskoczył, to wpadłem na pomysł, że może go Wyłączę i z powrotem włączę. Ale nadal nie. Silnik jak pracował, tak pracuje. Ogólnie muszę wam powiedzieć, że nie za specjalnie rozumiem, jak ten system start-stopu działa w Dacii. Teraz stoję kolejne parę minut. Klimatyzacja już dawno zgaszona. Bieg zdjęty. Nie trzymam nogi na sprzęgle. Może nawiew trzeba zgasić. Nie wiem, co jeszcze, jaki odbiornik prądu mógłby tutaj spowodować to, żeby ten system start-stopu zaczął działać i w końcu się załączył. Ale na razie stoimy sobie w korku dalej. Mijają kolejne minuty, a silnik dalej chodzi. To teraz mam kolejny pomysł. Zgaszę w takim razie samochód. Wyjmę kluczyk. Odpalę go jeszcze raz. I zobaczymy. System start-stopu aktywny. Może teraz się wyłączy po jakimś czasie. Podejrzewam, że przyczyną tego, że ten system się nie załączył, jest to, że musiał doładować akumulator. Tylko tego też nie za specjalnie jestem w stanie zrozumieć, bo auto właśnie zjechało z autostrady A dwa. Nie było tutaj żadnego specjalnie obciążenia yy, prądu. Samochód jechał na światłach LEDowych, klimatyzacja była włączona, ale nie na maksa, więc nie wiem, co on tak naprawdę próbował tu jeszcze doładowywać po takiej trasie. Kolejny dzień, testujemy dalej start-stop. Mam już pewien pomysł, dlaczego on się może nie załączać, zaraz to przetestujemy. Tak jak widać, znowu stoję w korku. System start-stopu jest aktywny, ale uruchomiłem go w momencie, kiedy samochód już stał w miejscu. Natomiast teraz zobaczymy, mam takie przemyślenie, że jak pojadę kawałek i dopiero samochód zwolni, to wtedy ten system się załączy. Sprawdzimy. To sprawdzimy teraz, czy ta teoria się potwierdzi. Dodatkowo jeszcze włączymy sobie światła, klimatyzację na maksa i jeszcze drugi bieg. Zatrzymujemy samochód. Silnik zgasł. Czyli faktycznie tak jest. Chodzą. Wystarczy, że odpowiednio zwolnimy samochodem i system start-stop od razu gasi silnik. Tak samo szybko powinien go zapalić. Działa. Mimo to czasami jest taka sytuacja, że potrafi się po prostu zgubić.
Czasami działa też niestety z opóźnieniem. Opóźnienie to objawia się tym, że czasami zdążymy wcisnąć dwa razy pedał sprzęgła, zanim silnik załączy się do jazdy. Podsumowując, system start-stopu nie zawsze działa idealnie. Ogólnie jest nieźle, ale ma swoje czasami humory. Należy się tym jednak zbytnio martwić, ponieważ zawsze pod prawą ręką macie magiczny przycisk, który pozwoli Wam wyłączyć ten system do następnego uruchomienia silnika. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Zachęcam też do subskrypcji kanału, zobaczenia moich wcześniejszych odcinków i do zobaczenia w przyszłych materiałach. Cześć!